Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus szedł naprzód, zdążając do Jerozolimy. Gdy przybliżył się do Betfage i Betanii, ku górze zwanej Oliwną, wysłał dwóch spośród uczniów, mówiąc: Idźcie do wsi, która jest naprzeciwko, a wchodząc do niej, znajdziecie uwiązane ośle, którego nie dosiadł żaden człowiek. Odwiążcie je i przyprowadźcie. A gdyby was kto pytał, dlaczego odwiązujecie, tak powiedzcie: Pan go potrzebuje. Wysłani poszli i znaleźli wszystko tak, jak im powiedział. A gdy odwiązywali ośle, zapytał ich jego właściciel: Czemu odwiązujecie ośle? Odpowiedzieli: Pan go potrzebuje. I przyprowadzili je do Jezusa, a zarzuciwszy na nie swe płaszcze, wsadzili na nie Jezusa. Gdy jechał, słali swe płaszcze na drogę. Zbliżał się już do zboczy Góry Oliwnej, kiedy całe mnóstwo uczniów zaczęło wielbić radośnie Boga za wszystkie cuda, które widzieli. I mówili głosem donośnym: Błogosławiony Król, który przychodzi w imię Pańskie, pokój w niebie i chwała na wysokościach. Lecz niektórzy faryzeusze spośród tłumów rzekli do niego: Nauczycielu, zabroń tego swoim uczniom. Odrzekł: Powiadam wam, jeśli ci umilkną, kamienie wołać będą. Oto słowo Pańskie.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pokój w niebie i chwała na wysokościach. Ludzie wiwatujący na cześć Pana Jezusa wjeżdżającego na osiołku do Jerozolimy powtarzali frazę znaną nam ze śpiewu aniołów ogłaszających Boże Narodzenie w Betlejem. Jest to wstrząsające, bo mogłoby się wydawać, że świadczy to o tym, że Zbawiciel ogłoszony przy narodzeniu przez chóry anielskie został na przestrzeni swojego życia rozpoznany i uznany przez ludzi. Niestety to bardzo złudny wniosek. Ci sami, którzy tutaj wyznawali donośnym głosem wiarę w Jezusa jako Pana, niemal za chwilę zakrzyknęli: ukrzyżuj Go. To słowo Ewangelii skierowane jest dzisiaj do nas, nie po to, ażebyśmy poczuli się lepsi od innych wiwatujących przy wjeździe do Jerozolimy, ponieważ oni potem zdradzili Pana Jezusa. To słowo jest do nas i do mnie osobiście. Ono ma budzić refleksję, stawiać pytania o moje życie i o moje wybory.
Czy ja wybieram Jezusa? Jakiego Jezusa wybieram? Jakimi warunkami obwarowuję ten wybór? Najłatwiej zapewne wybrać Jezusa cudotwórcę, tego, który chodzi po wodzie, ucisza burzę, rozmnaża chleb. Łatwo jest wybrać Jezusa uzdrawiającego, wskrzeszającego, jaśniejącego na górze Tabor. Może łatwo wybrać Jezusa nauczającego, błogosławiącego, ujmującego się za skrzywdzonymi, zwłaszcza gdy ja czuję się skrzywdzony. Co jednak, gdy ten sam Pan Jezus mówi, że jawnogrzesznice wejdą przede mną do nieba? Co kiedy burzy mój znany i bezpieczny świat z jego straganami, uroczystymi obchodami i niewzruszonymi aksjomatami moich poglądów i słusznych oczekiwań? Co kiedy wybór Jezusa to nie ideologia, nie system moich zapatrywań i poglądów, ale cezura ostra jak brzytwa, przełom, który pociąga za sobą konsekwencje osobiste, najgłębsze, aż do bólu prawdy o mnie i o moim życiu. Czy nadal wybieram takiego Jezusa, którego inni się wstydzą, z którego szydzą, który wszystko oddaje i wszystko przegrywa, który umiera haniebną śmiercią i pozostawia mnie z bladą zapowiedzią czegoś tak nieuchwytnego i poza doświadczalnego, jak zmartwychwstanie i życie wieczne? Może zamiast oburzenia i wzgardy dla Jezusowych zdrajców i oprawców, trzeba nam zapragnąć i prosić Boga o łaskę, byśmy się ostali, jak to ośle w Niedzielę Palmową, co się przydało i było Bożym znakiem. I jak te kamienie zdolne wołać, gdy Bóg im rozkaże, ale zazwyczaj milczące i wierne w swojej stabilności. Wobec nadchodzącej Paschy Jezusa stworzenie winno z wdzięcznością zamilknąć.